Uwaga! Materiał może zawierać śladowe ilości spoilerów. Zapraszam do oglądania.
One Piece Pirate Warriors to slasher, w którym gracze wcielają się w bohaterów japońskiego komiksu i animacji pod tytułem One Piece. Gra jest pobocznym tytułem znanej serii Dynasty Warriors i zawiera w sobie wszystkie najważniejsze cechy przedstawicieli tego cyklu. Za jej produkcję odpowiada studio Omega Force, które od lat pracuje nad kolejnymi odsłonami Dynasty Warriors. Manga One Piece jest najpopularniejszym i najlepiej sprzedającym się komiksem w kraju kwitnącej wiśni, którego pojedyncze tomy rozchodzą się w kilku milionach egzemplarzy. Jego rozbudowana i wielowątkowa fabuła przedstawia losy młodego chłopaka o imieniu Monkey D. Luffy, posiadającego nadnaturalne zdolności początkującego pirata, oraz jego równie ekscentrycznej załogi, która wraz z nim poszukuje słynnego skarbu ukrytego przez legendarnego korsarza Złotego Rogera. W grze zobaczymy najważniejsze przygody Luffy'ego przedstawione na kartach komiksu. Jego fani powinni być więc usatysfakcjonowani. Niestety osoby nie znające źródłowego materiału mogą poczuć się nieco zagubione w natłoku różnych wątków i postaci. Komiksowe perypetie pirackiej załogi przedstawiono w trybie fabularnym, osobno dla każdego z grywalnych bohaterów. Twórcy umieścili w nim też specjalne scenariusze, jakich nie uświadczymy w mandze, pozwalające zobaczyć alternatywną wersję ukazanych w niej wydarzeń. Fabuła przedstawiona jest w postaci przerywników filmowych, powstałych na silniku gry, które łudząco przypominają animowaną adaptację One Piece. Główną atrakcją gier spod szyldu Dynasty Warriors jest szybka rozgrywka i walka z dziesiątkami często podobnych do siebie przeciwników. Gracz steruje wybranym bohaterem, obserwując go z perspektywy trzeciej osoby. Naszym celem jest najczęściej pokonanie wszystkich wrogów znajdujących się w danej lokacji. W czasie potyczek dysponujemy różnymi technikami i atakami przypisanymi do poszczególnych przycisków pada. Ataki te możemy rozwijać między misjami, wykorzystując zdobyte punkty doświadczenia. W przeciwieństwie do innych przedstawicieli cyklu Dynasty Warriors, One Piece Pirate Warriors wprowadza elementy znane z platformówek oraz stawia o wiele większy nacisk na filmowość i intensywność pojedynków z bossami. Walki te są znacznie dłuższe i wieloetapowe i bardziej atrakcyjne wizualnie. Bowiem w ich trakcie możemy między innymi zmieniać areny, na jakich walczymy i stosować specjalne techniki oraz ataki. Lokacje są podzielone na dwie kategorie. Do pierwszej zaliczają się poziomy charakterystyczne dla serii Dynasty Warriors. Są one podzielone na terytoria, które zdobywałem pokonując wszystkich znajdujących się w nich przeciwników.
W drugiej kategorii znajdują się poziomy przygodowe, które możemy swobodnie zwiedzać. Podsumowywując, seria w świetnym stylu przedstawi nam od strony fabularnej przygody Słomianych Kapeluszy. Jednak nie zabraknie także dynamicznych walk. Oprawa muzyczna jest przyjemna dla ucha, zachęca do gry. Gra ta otrzymuje ocenę cztery i pół na pięć gwiazdki. Pozdrawiam i zapraszam do kolejnych materiałów.
Oficjalnym partnerem dzisiejszego odcinka jest serwis anime odcinki kropka p l. Anime najszybciej w Polsce. Partnerem projektu jest opening anime kropka p l. Openingi i endingi z profesjonalnym polskim tłumaczeniem. Partnerem odcinka jest serwis aterium kropka p l. Serwery gier dla fanów anime.